Hello guys, witam cieplutko wszystkich, Zeb Bach z tej strony. Dzisiaj może mniej muzycznie, może troszeczkę więcej o technologii gitarowej i o tym, co się dzieje w świecie muzycznym. Jeśli chodzi właśnie o gitary szczególnie, więc polecam to video gitarzystom i chociaż nie tylko. Słuchajcie, więc tutaj co roku na początku stycznia odbywa się gigantyczny show, więc ludzie wszystkie firmy z całego świata przyjeżdżają, żeby zaprezentować na początku roku swe najnowsze produkty i wyroby. I to się wszystko odbywa w Kalifornii, cały show nazywa się NAMM. Więc to wszystko, co dotyczy muzyki, dźwięku i całej muzycznej technologii, jest prezentowane właśnie na początku stycznia co roku, między 16 a 20 stycznia. I chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz, która pokazała się w tym roku na tej wystawie, a mianowicie Floyd Rose, dlatego mam tutaj właśnie gitarę z Floyd Rose Tremolo. Floyd Rose na swoje 40-lecie, wyobraźcie sobie, 40 lat już te mostki są w naszych gitarach. Więc na swoje 40-lecie zaprezentował model gitary specjalnie opracowany z uwzględnieniem prawej ręki i bardzo podnoszący prędkość naszej prawej ręki, jeśli chodzi o picking tutaj, prawda? Więc rozwiązanie jest dość proste. Więc na czym polega cała sprawa? Słuchajcie, więc w zasadzie body, całe body jest dość tradycyjne, z tym, że w tym miejscu, gdzie są przetworniki, ja nie chcę zasłaniać tutaj za bardzo, whatever, oczywiście ołówek, mój najlepsza wskazówka, więc ta część w tej gitarze, gdzie są przetworniki, prawda, jest podniesiona do góry. Jest podniesiona do góry tak wysoko, w optymalny sposób ta podniesiona część tej partii gitary zapewnia nam, że nie wpadamy kostką głęboko między struny, prawda? Zwróćcie uwagę, że teraz jak ja chcę grać, czasami mogę kostką zahaczyć tak, czasami tak, czasami tylko po wierzchołkach strun, prawda? Więc w tej nowej gitarze Floyd Rose cały czas masz jednakową głębokość i bardzo szybko zaczynasz Dostajesz nowego nawyku, prawda, że nie wpadasz tą kostką głęboko między struny. I oczywiście te wpadanie między struny to jest strata, czy strata czasu, prawda, wybicie stępa i tak dalej. Więc ta gitara ma dość fajne już opinie bardzo szybko i tak jak słyszałem, niektórzy gitarzyści bardzo to sobie chwalą, prawda, bo to znacznie poprawiło ich prędkość w picking, prawda, speed picking. A więc to jest takie fajne, fajne rozwiązanie. Nowy model gitary, który pokazał się w tym roku na NAMM. I jeszcze oni zrobili jedną rzecz w tej gitarze, Floyd Rose zrobił, <clears throat> więc ja może troszeczkę przesunę. Więc tak jak pierwsza sprawa, że nie wpada się wtedy kostką, bo to wszystko jest wylewelowane prawie w jednym poziomie, troszeczkę niżej niż gryf przetworniki są odpowiednio ustawione. Tu gitara ta opada niżej troszeczkę, lecz ta część jest troszeczkę wylewelowana do góry, prawda? I to znacznie poprawia prędkość. Takie proste rozwiązanie, ale bardzo skuteczne, prawda? I jeszcze co Floyd Rose zrobił, więc oni, słuchajcie, w tej gitarze, <clears throat> oczywiście ja mam tone, volume i switch między przetwornikami. Oni dodali tutaj jeszcze, tu jest jeden, tu jest drugi, prawda? Oni dodali tu jeszcze switch po środku. Czasami jest tak, prawda, że tu mamy volume jednego, tu volume drugiego i przełączamy. Więc oni dodali jeszcze po środku gałkę, która robi balans między tym a tym, prawda? Między przetwornikiem przy necku, a przetwornikiem przy brydżu. Więc w zasadzie możemy sobie ustawić tu na full głośność, prawda, na obu przetwornikach, czy ewentualnie ton, czy głośność. I wtedy dopiero jeszcze zbalansować trzecią gałką. W jakim stopniu chcemy mieć przetwornik od brydża, a w jakim stopniu chcemy mieć dźwięk z przetwornika od gryfu, prawda? Więc to jest też takie bardzo fajne rozwiązanie moim zdaniem. Słuchajcie, tyle lat i żadna kampania gitarowa produkująca gitary nie wpadła na to, aby dołożyć dodatkowy taki wygodny balans między przetwornikami. Zawsze to było volume, prawda? Volume jednego, volume drugiego, tak jak robi Les Paul i jeszcze ton do jednego, do drugiego, ale nikt nie zrobił takiego balansu płynnego, prawda, w jednej gałce. Czyli jak ja bym tak zrobił, to bym miał tylko ten, jak ja bym tu zrobił, maksymalnie w tą stronę, to mam ten. Mam ten i tutaj mogę sobie dowolnie, prawda, tak jak słyszę, dobrać sobie sound, który mi pasuje.
Więc to takie krótkie video. Najnowsze, moim zdaniem, takie bardzo ciekawe dla gitarzystów i dla mnie ciekawostki z NAMM 2020. Ja pod video załączę może link, to sobie zobaczycie to, jak to wygląda praktycznie, więc będzie może komuś to video może przyda się. A dziękuję serdecznie za wasz czas, pozdrawiam cieplutko. Zeb Bach był tutaj. See you next time. Bye bye.